1000 cudów świata.
Półwysep Świętego Wawrzyńca. Madera, Portugalia, Europa. Rano z niepokojem patrzymy w niebo. Chyba przyzwyczailiśmy się do pięknej, słonecznej pogody, jaką obdarowała nas Madera. Niestety, dzisiaj możemy dopiero pod koniec dnia liczyć na przejaśnienia. Półwysep Świętego Wawrzyńca na Maderze to punkt obowiązkowy, który trzeba zobaczyć na wyspie. Miejsce to jest tak osobliwe i niezwykłe, że opuszczenie Madery nie zobaczywszy półwyspu w ogóle nie wchodzi w grę. Tak piszą internauci. Czy rzeczywiście tak jest? Przekonamy się wkrótce. Pozostawiamy samochód na parkingu i ruszamy na szlak. To najdłuższy odcinek, jaki musimy pokonać do punktu widokowego. Półwysep Świętego Wawrzyńca to najdalej wysunięty na wschód fragment Madery, który jest zupełnie inny niż pozostałe części wyspy. Jest to obszar zdecydowanie mniej przystępny, pozbawiony wysokiej roślinności. Latem Półwysep Świętego Wawrzyńca jest niemalże pustynny. W zimie pokrywa się zieloną roślinnością, a co za tym idzie, wrażenia z trekkingu są zupełnie inne. Co prawda nie wymyślimy tu nic nowego, ale warto przypomnieć o kilku zasadach, których należy się trzymać podczas trekkingu, szczególnie w takim miejscu jak ten półwysep. Przed nami kilkugodzinny marsz. Warto więc zabrać ze sobą coś do picia i jedzenia, bo po drodze będziemy mieli tylko jedno miejsce, by uzupełnić zapasy. Bar Casa do Sardinia. Idąc na półwysep, nie ma się co zastanawiać nad wyborem butów. Twarda podeszwa to podstawa. Zapomnijmy o trampkach, sandałach, nie mówiąc o klapkach. Choć jak ktoś powiedział, na deszcz nie ma jak japonki, nie przemakają. Cała trasa wiedzie po żwirowych ścieżkach. Miejscami musimy pokonać ostre kamienie, więc dobre buty to konieczność. Akurat dzisiaj krem z filtrem nam się nie przyda, ale przeciwdeszczowe ubranie z pewnością.
Trasa w jedną stronę wynosi nieco ponad 3 km, ale droga nie wiedzie prosto. Trzeba pokonać wiele dość stromych podejść i zejść. Jest średnio trudna, ale jednak dość męcząca i miejscami niebezpieczna, czego nieustannie doświadczamy. Trzeba zachować szczególną ostrożność w miejscach, gdzie ścieżka prowadzi przy dość stromych zboczach, które wpadają wprost do Atlantyku. Szczególnie przy takich warunkach pogodowych, gdzie luźne podłoże miesza się z mokrymi, śliskimi kamieniami. Zabezpieczenia na trasie są tylko prowizoryczne, a porywy silnego wiatru mogą nas zaskoczyć. Na trekking warto przeznaczyć kilka godzin. Na pewno nie warto się spieszyć, bo punktów widokowych, rozległych panoram i motywów fotograficznych nam nie zabraknie. Dopiero z bliska możemy docenić skalę półwyspu. Klify, o które rozbijają się gigantyczne fale, niemal pionowo wznoszą się na kilkadziesiąt metrów nad taflę oceanu. A to względnie cichy zakątek przeznaczony na rozbicie namiotu. W dole kamienista plaża i miejsce, gdzie cumują motorówki z turystami. Obok chyba jedyne miejsce poza restauracją na półwyspie, gdzie można usiąść i odpocząć.
Wrzątkiem obleję zaraz. <laughs> Normalnie, wiesz. Już ja. Normalnie ją wrzątkiem obleję, no.
Niemożliwe to jest.
Proszę.
Niemożliwe to jest.
Nie, wiem.
Przed nami kulminacyjny punkt widokowy znajdujący się na szczycie Pico do Furado. Jednak by dostać się do niego, musimy wykrzesać z siebie ostatnie siły. Podejście jest strome, podłoże sypkie, a wiatr uparcie próbuje nam przeszkodzić w dotarciu do celu.
Na górze czeka na nas nagroda. Niesamowity widok na cały Półwysep Świętego Wawrzyńca oraz dwie wyspy, Ilha de Cevada i Ilha do Farol, będącymi obszarem chronionym. Trudno uwierzyć, że na tym, wydawać by się mogło jałowym o tej porze półwyspie, zidentyfikowano 138 gatunków roślin, z czego aż 31 jest endemicznych. To oznacza, że występują one tylko i wyłącznie w tym miejscu na Ziemi. Istnieje tu również jedna z największych kolonii mew. Długo chłoniemy otaczające nas widoki, jednak czas wracać. Ostrożnie schodzimy do restauracji. Casa do Sardinha wygląda tutaj trochę jak oaza na pustyni. Budynek otoczony jest palmami, jedynymi większymi roślinami na półwyspie, zasadzonymi przez właścicieli. Budynek ten to również baza dla pracowników parku przyrodniczego i kasa, w której kupujemy bilety na rejs łodzią motorową. Wersji jest kilka, łącznie z opłynięciem półwyspu. My decydujemy się na trasę powrotną wzdłuż klifów.
Okay, everyone. Welcome on board. My name is Joanna, and I will be the guide on the tour. And in the back, the skipper is João. In case you need anything, just let us know.
Rejs, nawet ten najkrótszy, jaki wybraliśmy, urozmaicony jest kilkoma przystankami i komentarzem załogi na temat Madery i samego Ponta de São Lourenço, Półwyspu Świętego Wawrzyńca.
Formation showing. What you see in horizontal lines, it's from the second eruption. It's the lava that has ascended. What you see in gray is the type
A to słynny maderski słoń.
Budynki w oddali to nie miasteczko, a wielki bankrut ze spektakularnym widokiem na ocean. Resort Quinta do Lorde został oddany do użytku w 2013 roku. Ośrodek ma powierzchnię 160 tysięcy metrów kwadratowych. Znajduje się tu pięciogwiazdkowy hotel ze 111 pokojami, 103 mieszkaniami, 23 domami i prywatną przystanią. Jednak coś poszło nie tak. W 2015 roku resort miał już 90 wierzycieli, którym był dłużny 114 milionów euro. Pandemia dopełniła agonii. Resort splajtował i został wystawiony na sprzedaż. Podobno odkupiły go władze Madery i rozpoczęły remont. W końcu dopływamy do prywatnego portu przy resorcie. Po zejściu na ląd w marinie Quinta do Lorde idziemy w stronę drogi prowadzącej na parking. Ale to nie koniec naszej wizyty na półwyspie São Lourenço. Zatrzymujemy się na drugim parkingu. Kolejne podejście i jesteśmy na Miradouro da Ponta do Rosto. Niestety tutaj nie możemy liczyć na samotność. Biura turystyczne setkami przywożą tutaj swoich klientów, którzy biegiem zaliczają punkt widokowy. Nie zmienia to faktu, że miejsce jest zjawiskowe, zwłaszcza teraz, kiedy słońce przedziera się przez chmury, nasycając barwami skalne klify. Widoki zapierają dech w piersiach. Długo chłoniemy otaczające nas krajobrazy. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Jeżeli Ci się podobał, subskrybuj nasz kanał, zaglądaj na Instagram i Facebooka. Dzięki temu będziesz otrzymywać powiadomienia o naszych nowościach.